Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Dzisiejsza lekcja będzie dotyczyć wyłączania wspólnego czynnika przed nawias. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Zadanie pierwsze, strona sto sześćdziesiąt. Wyłącz wspólny czynnik przed nawias. Czyli patrzymy za każdym razem, co dwie liczby mają wspólnego. W tym przypadku jest to czwórka, czyli cztery nawias. Z tego zostaje nam a, między tym mamy plusika, a z tego zostaje b. Teraz tutaj. piętnaście dzieli się na trzy, czyli wyciągamy trójkę. Z trójki zostaje nam x, dodać. piętnaście dzielone na trzy to pięć i jeszcze y. Wspólna jest siódemka, z której zostaje x, dwa, y. siedemnaście, x do drugiej minus. I teraz uwaga, siedemnaście dzielone na siedemnaście to nic innego jak jeden. B, C minus D, X, Y minus trzy, P minus jeden, Y, dziewięć x minus jeden, B, A dodać trzy i uwaga, mam tu tylko jedno B, czyli jeszcze B. No i już. Zadanie trzecie, strona sto sześćdziesiąt. Wyłącz przed nawias jednomian dwa x. Czyli już go zapisałam. dwa x dzielone na dwa x to jest jeden, minus, z tego zostaje nam y. Dwójeczka, minus cztery i jeszcze y. I w ostatnim trzy, mamy tutaj tylko jednego x, czyli jeszcze x, minus sześć. No i już. Zadanie piąte, strona sto sześćdziesiąt jeden. Wyłącz w liczniku wspólny czynnik, a następnie uprość wyrażenie. I teraz tak, jeżeli mamy taką treść zadania, oznacza, że dół zawsze nam pokazuje, co my musimy wyłączyć. Też tak zrobimy. Czyli na dole mamy trójkę, tu też trzy, z tego zostaje nam x, dodać dwanaście na trzy to cztery. Wykreślamy, x dodać cztery. Następne dwa, y minus jeden. dwa y minus jeden. Teraz tutaj pięć. pięć minus dwa a dodać trzy, dodać sześć, dwa a minus trzy.
Minus dwa a, dodać trzy, dodać dwa a, minus trzy, czyli zero. Czyli dwa x minus trzy, osiem minus dwa x, dwa x minus trzy. I teraz uwaga, tu mamy minusa, czyli jak nam się to poskreśla, to zamieniamy znaki na przeciwne. Minus osiem dodać dwa x, cztery x minus jedenaście. No i już. Zadanie dziewiąte, strona sto sześćdziesiąt jeden. Treść zadania znajdź. Podpunkt A. Długość boku kwadratu o obwodzie osiem c minus cztery d. Teraz tak. Jeżeli liczymy obwód, to jeden bok, czyli że mamy cztery boki, czyli musimy nasz obwód podzielić na cztery. Czyli mamy to, co nam podali w zadaniu. Dzielimy to na cztery. Teraz tak, albo sposobem z poprzedniego zadania, albo to z tym, to z tym. Ten sposób jest krótszy. osiem dzielone na cztery to dwa i jeszcze c, minus cztery na cztery to jeden, czyli nie piszemy, d. Podpunkt B. Wysokość prostopadłościanu, którego podstawą jest kwadrat o boku długości a i którego objętość wynosi dwa a do trzeciej plus a do kwadratu. Najpierw zapiszemy sobie wzór na objętość. Pole podstawy razy h. My mamy obliczyć h, czyli dzielimy na pole podstawy, odwracamy, że h, v, ok. Czyli mamy według wzoru tego, co nam podali. I teraz tak. Którego podstawą jest kwadrat o boku długości a, czyli pole kwadratu to a razy a, więc a kwadrat. Jeśli to wykreślimy, zostaje nam dwa a, a z tego po prostu jeden. Podpunkt C. Wysokość trójkąta o podstawie A i polu jedna druga a kwadrat dodać trzy drugie A B. Zaczynamy od wysokości. Trzeba obliczyć wysokość. Najpierw napiszemy sobie wzór na pole.
Musimy znaleźć h, czyli najpierw mnożymy razy dwa. Tu dwa nam się tu skraca. Dzielimy na a i odwracamy. Ok, sobie to tak przeciągniemy. I według tego, co mamy. dwa razy jedna druga a kwadrat dodać trzy drugie A B na a. Wymnażamy. To nam się skraca. Czyli zostaje a do drugiej dodać trzy A B na a. Z tego zostaje nam jedno a, dodać tego a już nie ma, trzy b. No i już.